Witam Was bardzo serdecznie w drugim już odcinku, no, samouczek przed finałem, dlaczego, no, będą już się powoli kończyć tę serię przed samouczek do finału, bo w piątek jest finał, no wiecie, finał jest w piątek, a już jest środa, a za 2 dni już będzie tego finał, bo w piątek. No i jeszcze będzie trzeci odcinek tego jutro. Codziennie na kanale będzie ten odcinek, nie wiem o której godzinie, a potem jeszcze w czwartek jutro będzie, to jutro będzie kolejny odcinek i potem w piątek już będzie finał. <coughs> Nie? Znaczy 3 finały, nie wiem czy nagram te 3 finały. Goście nieogarnięci są trochę, bo tam jeden pobiegł gdzieś i zniknął. Nie wiem czy on spadł, czy co zrobił. Kupujemy sobie bloki i lecimy po może te diaksy, a to jest inna mapa, nie wiedziałem. Powinna być inna. O kurde, spadłem. Slag, laga miałem. Czemu lagi są na tym serwerze? Mam nadzieję, że na turnieju nie będzie lagów. No ej, gościu, na serio, czemu ja na takie nubskie drużyny trafiam? No halo, kto mi powie? Napiszcie w komentarzu noob team. Ja jestem pro, a nasza drużyna są nobami. Jak znowu spadnę przez tego głupiego laga, żeby mi się blok... No serio? Przecież postawiłem blok. Co to ma być? Co to ma być? Przecież nigdy nie miałem takich lagów. Wytyfy. A ten gościu nadal tutaj wszystkich ten blokuje. Jaki typek, naprawdę, żeby nikt nie sobie nie tego. Zamiast się ruszyć, ja już tu się buduję, a on tylko sobie w bazie siedzi i się gapi na tego. Czemu ja tak buduję? Bo tak mi jest lepiej niż z bokiem. Jeszcze ile tego? Tu już na speedzie będę się budować i tu już na speedzie. Co? Już niebiescy zniszczyli? Ej. Teraz tu już te? Dobra, żeby nie spaść. Teraz gościu nagle za mną jakiś i mi zabiera 4. O, oni już się podbudowali. Jeszcze 4 te brakują. Gdybym ja się tam... Tam się jeszcze chyba gościu nie był. On się nawet w ogóle tu nie podbudował. Moje emeraldy. I co będzie na Forza? I... Jest, będzie na Forza. I co? I co? Chyba że piecyk ulepszać. Co robić? Ulepszać piecyk, czy robić tego? Forza.
Sharpnessa czy Forza? Sharpnessa sobie kupię, bo to 8 ME. To sobie odłożymy, tu sobie kupimy na przykład to, bo ja nie wiem. Oni, kto jest nubem teamem? Tam już chyba nikogo nie ma w tej drużynie. Nie, są. To zieloni już mają takie... O, shit. Dobra, trzeba ich i rozwalić, bo żółci... Kto rozwalił żółtych? Chyba czerwoni. Dobra, trzeba ich rozwalić. Czerwonych, znaczy niebieskich, bo będą się do nas ciśli. Widzicie już. Potem będą mieć zbrojkę taką. Trzeba ich... O, już chyba ci... Nie. O, jest jeden gra... Co jest? Uciekaj sem, Garflado. <laughs> Widzieliście to? Aha, dobra, to czerwony ich zrzucił. Oddawaj emeraldy za las. Wynocha, nubie. Jaki noob, na serio. Noob, a to mało ich. Na serio, dobra, jak mają rozbudowane czerwoni? W ogóle gdzie jest czerwony? Czerwony jest na pocie niewidzialki. Wow, wow, wow. Co on mnie widział? No, niż! No, ja zniszczyłem łóżko. Uhu! Łóżko zniszczone, dawaj go. O kurde! Ile na mnie poleciało? Tylko ten gościu mi jeden zasłonił z mojej ekipy. Ja im rozwalam łóżko, a tamten gościu mi wkłada wszystko. Nie mogę rozwalić specjalnie. Widzieliście to na nagraniu. <coughs> Jak mi przeszkadzał. Ja se tu rozwalam łóżko, a on mi tu wchodzi i mi ten przeszkadza. No taki jest team. Musimy grać z takim teamem. Dobra, chyba nikt nie ma łóżka. A nie, ma jeden team łóżko, który się nazywa Green. I tam będziemy musieli potkę na niewidzialkę. Chyba. Czekajcie, co ja miałem kupić? Siekierkę. Czy Green już był na emeraldach? Bo jak był Green na emeraldach, to znaczy, że już ma obsa.
Co ty tu robisz? Przecież green to jest tylko jeden w bazie, dawaj. Dawaj go. Co, co, co? Taki kozak z ciebie jest? I co? Nie warto pyskować ze mną. O, Edstone'a widać. Że mają. A, dziękuję. Ej, dobra, dobra. Ej, goście, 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 goście. Uspokój się! Dobra, i tak nie dostaniesz. Elo. <laughs> Dobra, łóżko zniszczone wszystkich teamów. Teraz trzeba tylko pilnować łóżka, żeby nam nie zniszczyli. Wiecie, jacy te uparci tego. O, już zaraz będą do nas lecieć. Kupią sobie Sharpnessa. Trzeba rozwalić wszystkich graczy oczywiście. To ja najpierw polecę na zielonych, bo zieloni już to idą. W dwójeczki se idą. W dwójeczki se idą, jak już mówię. Cheaterzy, ej, cheaterzy, cheaterzy, cheaterzy. Chociaż jednego zabiję. Chyba zabiłem go. Tak, zabiłem go. Tak, zabiłem go. Musiałem. Przecież tak się nie da. Okej. Oni... O, sprawdzamy bazę, bazę. Nikogo nie ma, można lecieć. O, zabiłem już ich. Prawie. Dobra, bloki. Jeszcze jeden tylko gracz został i idziemy pozabijać wszystkich graczy. Kupujemy sobie tylko to. Odkładamy raczej. I kogo by tu zniszczyć? Zielonego zniszczymy do porządku i zostanie nam tylko 1 i 3 T. Wow, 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 bym spadł. Dobra, nie mam surowców, nie. Ej, fireball by poleciał, dobra. I co, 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 co? Ej, ej, bo. Zabity. Przez kogo, kurde. O, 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 o! Biergo, biergo, on już jest w bazie, szybko. Zabija go, zabija go, szybko, szybko. I dobra, elo, nie ma go. Ha, nawet nam nie zdążył łóżka zniszczyć. Ha, ha, ha. Ale, dobra, kto tu jeszcze został? Green nam został. Jaki on ma armor? On jest taki przeciętny. Uuu, na podstawie niewidzialki go zniszczymy. Jak myślicie? On nawet się będzie nie spodziewał. Dobra, niszczymy. I znowu będzie wygrana, ale fajnie. Jeśli nam nikt nie tutaj nie do bazy. O, już chyba ktoś do nas leci, bo widziałem. O, teraz sobie kupimy jeszcze taki mieczyk. Odłożymy sobie ten. Ten se damy. Ej. Ten se damy, ten odłożymy, okej.
Jak teraz bym spadł, to by nie było miło. Bo musiałbym od nowa kupywać emeraldy, raczej zbierać. O kurde, ja chciałem na niebieskiego, a teraz chyba red leci na niebieskiego, a potem my na redów polecimy, nie? Czekajcie, niech ta walka się stoczy. I lecimy na koniec walki, tak jak jest takie przysłowie, walka trwa, a potem już jak jest koniec walki, to się podchodzi do tej walki. Ktoś tu most zrobił tak, czerwoni. I go, go! Terrorist, I go, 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 go. Uwaga, czyk, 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 czyk. Czyk. Czyk, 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 czyk. Da, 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 da. I dziękuję. I Wiktorii. Woohoo! Yeah, wygraliśmy! Plus 5 karma. Woohoo! Dziękuję za oglądanie. Ciekawe, czy jutro też wygramy tu ten. Czy jutro wygramy Bedwarsy i czy turniej też wygramy. Oby turniej też wygraliśmy. Liczcie na mnie. I elo! Woohoo! Bye bye!